Bo jest poniedziałek ostatni i już, kiedy nie ma materiałów na sesję.
No to wtedy wcale nie, nie zwołujemy.
Przecież zarząd przygotowuje materiały na sesję. Przecież ja nie, nie, nie zwołam sesji po to, żeby się napić herbaty. Muszą być odpowiednio przygotowane materiały. Więc proszę tu do mnie nie mieć pretensji, że to, to akurat nie jest taki problem, bo odkąd ustaliliśmy to, powiedzmy niejednogłośnie, ale ustaliliśmy, może raz miało miejsce zdarzenie, teraz drugi.
No,
Więc proszę mi tu nie zarzucać.
to mamy chyba trzy po kolei rady do tyłu.
Ale pani nie mówi jednogłośnie, bo też pani nie była wybrana jednogłośnie, każdy szanuje to, tak?
Bo, bo, jeżeli, bo jeżeli mówimy tutaj, że niejednogłośnie, czyli jeżeli ja głosuję przeciw jakiejś uchwale, no to nie trzeba jej wykonywać, bo ja byłam przeciw.
Ja szanuję jeszcze są rady, no.
No, nie bądź.
Nie, no to ja taką chyba robić bi, bi, bitkę, tak? Znaczy, żeby prowokować jakieś konflikty, tak? No bo jak nie daje materiałów dla przewodniczącej, przewodnicząca nie może zwołać sesji rady, no później wiadomo, że się będą burzyć ci niektórzy radni, no to jest jak gdyby, a później trzeba powiedzieć, o, oni, o, oni się burzyli, oni tutaj są niedobrzy, bo oni y, są kontrowersyjni. No tak to
Ja, ja mam tak wymierzać, że ja odtąd dotąd pracuję, a ja trochę więcej popracuję, to co się stanie?
Ale ja pracuję, panie
No.
To problem w tym, że radni nie pracują, no.
starosto, nie można. To chyba właśnie pani przewodnicząca była na urlopie.
To kto, a kto pracować, no?
Pan mówi pani Iwonka, pani wicestarosta była na urlopie.
Ale panie starosto,
To wy wszyscy pracujecie mniej, bo my pracujemy tak jak trzeba.
Panie starosto, ale ma pan całkowitą rację, ja się z panem zgadzam i tutaj ma pan sto procent racji, tylko problem jest taki, że myśmy, że nam uniemożliwiono pracę, bo myśmy mieli pracować w tych dniach, kiedy mieliśmy.
No. My chcemy pracować i chcemy przychodzić.